Ja się mną witajcie w moim kolejnym odcinku. Dzisiaj gramy w Master Difficulty Hard Obby. A wy subskrybujcie, komentujcie oraz lajkujcie kanał do 30 subskrybentów. Jezu, dziewczyna, jak dziwnie wyglądasz. Tu są poziomy wszystkie, są effort też bardzo, bardzo łatwy, łatwy, średni, taki coraz cięższy, aż master nowy. Próbujemy przejść, na razie jesteśmy na bardzo łatwym. To jest serio bardzo łatwy, nie trzeba nawet skakać. I ogólnie, nie wiem, dziewczyna traci HP powoli. Dla mnie to jest bardzo łatwe, nie wiem jak dziewczyna, ale ona już traci HP. Dziewczyno, jak to jest takie łatwe, jak ty możesz tracić HP na tym? No ja przecież dwie osoby już prześcignąłem. Chwila, tu były tam takie klocki były, ale dobra, zostawiłem ja. Idziemy dalej. Do takiego czegoś trzeba skakać. No to jest bardzo łatwe. Ojojoj, nie można tego... Serio spadłem? Nie wierzę. Jak ja mogłem spaść? Bo tu myślałem, że tu tego nie ma. Dobra. Więcej spadać na tym effortless nie będę. A, bo do dołu spada to. Dobra, to trzeba na szybko zrobić. To jest ogólnie łatwe, tylko nie, takich akurat takich, co teraz były, to nie wiedziałem, że są. Takie w Robloxie, albo takie wystrzeliwujące do tego, do kosmosu. Może nie do kosmosu, ale wysoko wystrzeliwujące takie, tak, z takimi strzałkami. To akurat fajne było, fajnie zrobili. Gościu próbuje mnie wyścignąć. Zobaczymy, czy mu się uda. To jest, jeszcze to nie jest bardzo łatwy poziom. Gościu, nie wyprzedzaj mnie. Nie uda ci się. Oj, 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 pomiędzy trafiłem. Chwila, to tu było tu. Nie wiedziałem, że tak tu będzie.
Gościu oberwał. Czemu ja tak to dałem się wyprzedzić? To było łatwe przecież. Kiedy się skończy ten effortless? O, jest, effortless skończony. Teraz bardzo łatwy. No, jest łatwy. Gościa pominąłem już. Zobaczymy, czy mi się uda przejść do tego master. Zobaczymy, czy się uda. O Jezus Maria. Bardzo łatwy to jest. Ja spadłem. A tu taki zwykły wężyk. Chwilę nieuwagi na takim bardzo łatwym spada się. Ojej, oj. Coś mi nie wyszło. No czemu? Ja już byłem na tym klocku. No właśnie. To jest akurat łatwe. Dobra, to zrobione. Oj, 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 czemu? Dobra, mogę tu doskoczyć? Mogę. O, fajne te takie wystrzeliwujące albo takie właśnie. Teraz mamy piosenkę Kolor. Tamta się skończyła co przed chwilą. Przed chwilą była taka jakby francuska piosenka. Oj, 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 oberwałam. Tu nie można skakać. To serio jest łatwe. A takie to długie jeszcze. Dobra, ścianki te 360 mi się udają. Idę tędy. Te lasery nie biją na hita, patrzcie. A nie, te rozbiją, o kurde.
Ojojoj, idę jednak nie tędy. Co jest, jak ja bardzo łatwego nie przejdę. Dobra, normalnie przejdę tędy. I teraz tu. Ej, no co jest? Trafiłem na to. Jak ja bardzo łatwego nie przejdę, serio? Co by kwiatuszek miał tutaj. No co jest? Nie dotknąłem. Kwiatuszek by nad tego Effortless nie przeszedł. Jestem za szeroki w tym Robloxie. On by się tu już męczył. Ona znaczy się. O Jezus! O tu. Nie, to tu. Oj, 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 nie wyszło coś. Na szybko próbowałem zrobić. No co jest? Dajcie mi to przejść. Dobra, łatwy. Się świeci. Mam albo mam na górze. Dobra, to fajne obby takie. Ćwiczyć można. O Jezu, bo na górze te były. Dobra. Chwila. Ale idzie. To akurat łatwe. To w sumie łatwy poziom. Ale fajne ogólnie obby. Link będziecie mieli w opisie. O, dobra. Mam kolejną piosenkę. Empty Sky Desert Star. Nie wiem. Ogólnie fajne te obby. Nie ma może na bokach jakichś szczegółów, ale ogólnie fajne, bardzo mi się podoba. Ja bym raczej takiego nie zrobił. 50.
Fajne obby ogólnie. Jest tyle poziomów tych. Nie są też jakieś krótkie bardzo, że szybko się przechodzi. Fajne. Kurczę, chwila. Może tam doskoczę od razu. Oj, oj, oj. Nie, tam nie doskoczę. Znaczy może by się dało, ale wolę nie. Się na pewno da przeskoczyć. A jak nie, to się zdziwię. Oj, na takiej chudziutkiej ściance. Dobra. Poziom łatwy. Niedługo będzie zrobiony. Już trochę go zostało, ale trudno się mówi. Ale ogólnie fajna gierka. Polecam bardzo. 55, tu trzeba iść. Tutaj. Oj, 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 oj. Ale nieźle, bardzo łatwe już były 360. Jak ja spadłem? Myślałem, że tam dalej można iść jeszcze. No co jest? Czemu to mnie odbija? O, dobra, zaklinowałem się przez chwilę. Ogólnie się ściszę, bo... Oj, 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 dobra. Nie aż tak. O, właśnie. Można tak, można tak. Oj, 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 checkpointa ominąłem. Ja to... O, ale szybko. Ej, co jest? Ja to miałam przeskoczyć? No co jest? Au, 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 zginąłem. Dobra, róbmy to powoli. Nie, nie, co jest? Czemu nie mogę tego przejść? Zdaje się, to jest proste. O, dobra, bo jakoś wcześniej mogłem się wspinać. Jest! Zrobione, teraz średnie będzie. Medium. O kurcze, ale to było fajne. Zobaczymy, ile tych poziomów przejdziemy. Czy całe dziś damy radę. Takie tu.
To akurat łatwe. 360. Jeśli chcecie, żebym takie coś zrobił, bo jest taka właśnie gra, że do tworzenia własne obby można tworzyć, to po prostu wpiszcie w komentarzach, albo może stworzę własną grę na Robloxie. Będziecie mogli dołączać. I na przykład takie właśnie obby zrobię. Się zobaczy. Oj, oj, oj. Chwila, bo tu aż wskoczyłem. Tu aż wskoczyłem. 67. Co jest? A, bo chwila, może... Nie, nie oszukam. O Jezus! O! Nie jest w sumie takie ciężkie teraz. Jak się zrobiło raz, to już nie jest takie ciężkie. Tu nie mogę wskoczyć. A tu mogę? Nie, chyba nie. Nad tam nie powinno się wchodzić, więc tyle dobrze, że tam... Co to robi? Zmniejsza się, znika. O, ale fajne. Teraz ściany. W Minecrafcie są cięższe. O! W Minecrafcie ledwo co ja bym jedną zrobił. Co jest? Ja tego nie dotknąłem. Albo miałem... Teraz dotknąłem. No co jest? Ja tego... Teraz dotknąłem, teraz dotknąłem. Teraz... No co jest? Oj, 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 oj. Oj, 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 nie. Nie dotknąłem. Znowu. Nie. O, dobra. Regeneruje mi się to życie. Powoli. Oj, oj, oj. No co jest? Coś mi nie wychodzi. Co jest? Za dawno obby robiłem. Dobra. Zobaczymy, czy przejdę do hardu. Harda.
Dobra. Ściana. O. Ja bym to... Nie, nie przeskoczę tego. Oj, oj, oj. 77. poziom. Nie, czemu tego nie mogę przejść? To mi idzie. O. Nie, dobra. O, nie no, jestem dobry. Ile tam tego? O, tam już hard jest, zaczyna. O nie, nie skoczyłem. Oj, oj, oj. Oj, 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 będzie ciężko w hardzie. Tu mi trochę ciężko idzie. O. Nie. Nie, spadłem. 80. poziom. Próbujemy dalej. O. Prawie. Nie, czemu no. Chwilę. No co jest? Nawet tu nie doskoczyłem. Czemu ja jestem... Ja muszę częściej obby robić. Teraz kiedyś byłem lepszy. Albo to jest po prostu... Od razu jest... Nie wiem. Dobra, tu wystarczy tylko skoczyć. O, jest. Oj, oj, oj. Co? Nie. Tu wystarczy skoczyć tylko. Tu się już źle ustawiłem. O. Nie! Serio? Dobra, to już powoli mi wychodzi. O, właśnie. Ja może się odsunę. Teraz szybko.
Chwila, bo tu mogę wskoczyć. Aj, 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 dotknąłem tamtego. Co jest? Nie mogę przejść. Mogę skipnąć? Nie mogę, no oczywiście. Dobra, ja się tak łatwo nie podam. Dobra, ej, aj, aj, spadłem. No co jest? Ja na hard sobie nie poradzę. Na to nie doskoczyłem, serio. No co jest? Chwilę. Proszę. Poczekam chwilę. Jest hard, dobra. Checkpoint szybko. 81. No ten hard jest łatwiejszy od medium. Chociaż dziewczyna tu już padła. Tu. Jestem na hardzie, przynajmniej to. To jest już ciężkie. Później są tylko jakieś demony tam, pamiętam. A później mistrze. Oj, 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 ja tu przeskoczyłem. Wspominam, że tu nie trzeba kontrola trzymać. Dobra. A co tu O! Słyszałam o takiej przeszkodzie. Ty, już w chwilę. Ja już tam na górze byłem samej. Nie! Oj, spadłem. Nie! Muszę opanować się. Chwilę. Nie. Jestem. Dziewczyno, ty tam się truć. To nie jest ciężkie. O, tu się już skakuje. To takie coś. Dobra, oj, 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 nie ma problemu, chciałam powiedzieć. Nie. O. O, dobra, skoczyłem.
O! To jest też łatwe. O kurczę, co tu? Pierwiastek jakiś. Dobra, zrobione. Ajajaj. No co jest? Nie mogę tam przejść jednego elementu. Może z tej strony. Nie, przeskoczyłem to, serio. Co jest? Chwila, tam się inny poziom zaczyna już. Ja jestem na hardzie tu. Ej, za dużo myślałam. O! Jestem. Bym tu spadł, bym się wkurzył. O, patrz. O tak się robi. Oby. Tu z samego rogu. Ej, a jak tu? O Jezu! A to możliwe jest? Chwila, chwila. Tu da się wskoczyć. Tylko muszę... O Jezu, spadłem. O! Prawie. To już w sumie nie wiem, czy prawie. Ale jak to przejść? Ja myślę, że tak się nie da. Coś powinno. O, o, o! Da się na pewno, da się. Już tam prawie byłem. Prawie. Aj. Spadłem. O, co jest? Teraz tu nawet nie mogę wskoczyć. O. Nie widzę. Prawie. Teraz tu nawet nie mogę wskoczyć. O, jestem, dobrze. Więc jak będziecie to robić, to nie mówcie, że się nie da. O, ja cię. Już myślałam, że od początku będę to robił. Wszystko się da. To była testowana mapka na pewno. Mamy prawie 100. poziom i nie mówcie, że tego nie była testowana, no.
A jeszcze dopiero na hardzie, to jest nad połowa nie jest. To jest łatwe. Oj, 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 tu się odbiłem. Da się tam wskoczyć? <gasps> Ups. Dobra, a na dzisiaj to było tyle. Do zobaczenia w następnym odcinku. Nara widzowie, pa, pa!